Za nami dziesiąta edycja biegu Wilczym Tropem. Krótkie słowo podsumowania.
Jest to dziesiąta edycja biegu Tropem Wilczym w Choszcznie, organizowana przez nas po raz trzeci w miejscowości Choszczno. Cieszymy się, że tak duża liczba osób przyjechała w tym roku. Było to ponad sto sześćdziesiąt osób uczestników z różnych miejscowości. Musimy pamiętać również o sponsorach, dzięki którym te zawody mogły się odbyć. Mówimy tutaj o Pomorzu Zachodnim, mówimy o Starostwie Powiatowym w Choszcznie, mówimy tutaj również o firmie M P G K Choszczno, Transport Niewniczany, Bartosz Cieślak. Są to firmy i osoby, które, bez których te zawody by się po prostu nie odbyły. Dzięki ich wsparciu mogliśmy właśnie poczęstować ich ciepłą zupą, fajnymi kanapkami, jak również ufundować puchary dla najmłodszych zawodników.
Co roku trasa praktycznie ma inny przebieg. Czy w przyszłym roku planujecie również zmienić jej przebieg?
Zgadza się, w tym roku trasa zmieniła kierunek biegu. Był ten trudniejszy odcinek, czyli od razu biegliśmy pod górę, następnie Małpiakiem i zbiegaliśmy obok placu zabaw. Co będzie w przyszłym roku, czas pokaże, może wyjdziemy na miasto albo pójdziemy w trudniejszy teren, ale to jeszcze się okaże.
Choszczno ma dosyć duże predyspozycje dla biegaczy. Czy ta impreza cieszy się popularnością wśród biegaczy spoza naszego powiatu?
Zgadza się, mieliśmy nie tylko zawodników z Choszczna, jak również z ościennych miejscowości, takich jak Barlinek, Pełczyce, Stargard, Gorzów, Szczecin. To są tylko te miejscowości, które utkwiły w pamięci, ale cieszymy się, że coraz więcej ludzi przyjeżdża z dalszych miejscowości również do nas do Choszczna. Dzięki wsparciu służb mundurowych sto czterdziestego pierwszego Batalionu Lekkiej Piechoty w Choszcznie, jak również Dywizjonu Artylerii Samobieżnej z Choszczna, ta impreza mogła się odbyć, ponieważ, mówię, nieocenione jest wsparcie żołnierzy, którzy pomagają nam nie tylko organizacyjnie, jak również sprzętem, który tutaj dysponowaliśmy, czyli namiotem promocyjnym oraz ich silnymi rękoma do pomocy.
Bieg Wilczym Tropem jest to bieg, który upamiętnia walkę żołnierzy wyklętych z postsowietami, z naszym komunistycznym układem, który Nastał po zakończeniu drugiej wojny światowej. Byli to żołnierze głównie z Armii Krajowej, którzy nie zgadzali się z linią polityczną, jaka, jaka nastąpiła po drugiej wojnie światowej. Walczyli z sowieckim okupantem, tak jak wcześniej z hitlerowskim. I żołnierze z naszego batalionu, sto czterdziestego pierwszego Batalionu Lekkiej Piechoty z Choszczna, który wchodzi w skład czternastej Zachodniopomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej, kultywują tradycję Armii Krajowej. W związku z powyższym był to nasz i obowiązek, i zaszczyt uczestniczyć w takim przedsięwzięciu, tym bardziej, że w tym roku przypada osiemdziesiąta rocznica powstania Armii Krajowej.